Ory. Pan wyszedł. Tak. Ore, po co tam idziesz?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pomóc panu jakoś?
Dzień dobry.
No, by się przydało.
Chyba pan do nas jedzie przez pomyłkę.
Chyba.
Może z mięsem?
Z mięsem, no.
Ale chyba było zamawiane do domu, a nie na piknik.
Do domu i <laughs> źle trafiłem. Bo
A skąd pan się wziął?
Dobra wola 10 to miała być?
Fundacja Duch Leona?
Tak, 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 Duch Leona.
To nieźle <laughs> spotkać w lesie mięso, dostawę.
Nie, na piknik, a masz
Wasze mięso.
tak trafiłem.
To miał pan szczęście.
Ale nawigacja pana prowadziła, czy?
Nawigacja nie prowadziła i...
Dobrze jedzie, pokazali, że tędy pewnie jedzie.
Tędy nie przejedzie pan tędy. Musi pan wrócić.
No, to jest taki znak.
Patrzcie, wasze mięsko.
Czyli tam do drogi z powrotem?
Zaraz panu powiem. Kręcę moje psy, jakie są mądre. Nie bał się pan wychodzić?
Nie. Chociaż jak tak zobaczyłem takie stado, to
<laughs>
gdzieś tam strach mi obleciał.
Ale jednak odwaga była silniejsza.
Dunaj, może nie wchodź do samochodu. Pięknie.